Witam Was, moi kochani. No, okazuje się, że niesłowny jestem. Przed chwilą na filmie powiedziałem, że do zobaczenia po weekendzie, już się pewnie zobaczymy, a to kolejne nagranie. Więc tym razem już się nie będę żegnał. Nie wiadomo, co przyniesie nam los w dniu dzisiejszym. W każdym razie euro A U D jest godne uwagi, dlatego z powrotem z Wami jestem. Yy, słuchajcie, mamy Sharka, a jak wiecie, ja Sharki lubię. Yy, ważne, że ten Shark, yy, jego punkt D pokrywa się z ważnymi, ciekawymi, fajnymi elementami. Po pierwsze, zobaczcie, mamy tutaj już w tej chwili przebity dołek z grudnia, z początku grudnia. I to jest, to jest bardzo ważny prognostyk. Spójrzcie jeszcze na jedną rzecz. Ten dołek z grudnia jest również dołkiem, to jest ten sam poziom co tutaj, dołek z września dwa tysiące dwudziestego roku. Jakbyście spojrzeli na W jeden, to widać, że średnie są niepoukładane, więc przydałoby się, żeby kurs wrócił się do góry i troszeczkę yy, ściągnął te średnie. No ale zostańmy na naszym bazowym interwale, na którym jest Shark. Shark, jak widzicie, ponumerowałem już tutaj fale. Mamy pierwszą falę, drugą falę, trzecią falę, czwartą falę. I teraz zobaczcie, pierwsza, trzecia fala kończy się nie dalej niż sto sześćdziesiąt jeden procent odcinka numer jeden, fali numer jeden. Więc sprawdzamy teraz, co się dzieje z falą numer pięć. Powinniśmy ustalić w takiej sytuacji, jeżeli trójka nie jest rozszerzona, czy jedynka jest rozszerzona. Ale w tej sytuacji nie musimy tego robić z, jednego, z jednej przyczyny, ponieważ w momencie, kiedy ten Shark nam się maluje, widzimy już na zielono są Fibonacci Extension, które pokazują fale, pokazują nam, że już dawno przekroczyliśmy poziom nierozszerzonej piątki, więc wiemy, że piątka będzie rozszerzona i ona, ta rozszerzona piątka, powinna dojść co najmniej do stu procent. I te sto procent jest tutaj. I teraz zobaczcie ciekawą rzecz. Co tu się dzieje? Tu jeszcze jest jeden fioletowy poziom i wy nie widzicie, nie widzicie, jaki to jest yy, poziom. A ja wam powiem, co to jest. Spójrzcie. To jest, podświetlę to, sto trzynaście, widzicie? sto trzynaście procent ramienia X A, czyli dokładnie tam, gdzie Shark powinien zareagować. I mamy niemalże perfekcyjną koincydencję rozszerzonej piątki z punktem D Sharka w stu trzynastu procentach.
Dlatego uważam, że tu jest bardzo, ale to bardzo fajne miejsce do zagrania. Jeżeli w tym miejscu, jeżeli tu nam kurs nie przeleci jak przez masło, a na to się raczej nie zanosi, ale jeżeli nam nie przeleci, tylko zrobi nam się tu jakaś formacja odwrócenia trendu, Shark w drugą stronę, R G R, tudzież jakaś fajna formacja, objęcie hossy, młotek, coś takiego, możemy, uważam, zagrywać w górę. I posłuchajcie, tutaj stawiamy sobie jak zwykle nasz y, y, prostokącik. Z racji tego, że to jest wejście, to będzie on zielony. E, I nasz, y, jeszcze jedna ważna rzecz, przepraszam, dojdę y, i wam powiem. E, mm, nie, nie będzie ważnej rzeczy, pomyliłem się, przepraszam. E, w każdym razie, słuchajcie, tutaj mamy punkt B tego, e, tego szarka. Zaznaczamy go na różowo, ponieważ e, punkt B to jest miejsce, dokąd ten szark e, no raczej powinien dojść i jest to taki target, dokąd, że dalej to byłoby ciężko, żeby on doszedł. Czemu? Ponieważ, a zobaczcie, tutaj jeszcze jest, są nieułożone średnie na D jeden, dwudziestka piątka i pięćdziesiątka, więc kurs, jeżeli odbije się w górę, te średnie będą spadały i według mnie punkt B i średnia dwudziestka piątka i pięćdziesiątka z D jeden to jest ten rejon, gdzie one się spotkają i tutaj zagrywałbym w dół. Czemu w dół? No bo to jest drugi rodzaj zagrania na szarka, że jeżeli dojdziemy do punktu B i wydarzą się nasze elementy, to możemy grać w dół yy, i take profit z tego będzie długością ramienia C D. Ale jest to yy, analiza na drugi odrębny film, yy, ponieważ póki co jest to pieśń przyszłości i czekamy, czy obecny scenariusz się zrealizuje. Jeśli tak, to będziemy mogli polować na zagranie w dół. I ostatnie, sprawdźmy jeszcze ilość R, jakie mamy potencjalnie tutaj do zgarnięcia. Jeżeli, oczywiście to jest hipoteza, bo nie wiadomo dokładnie, jak on się odwróci, w którym miejscu, no ale załóżmy, że odwróci się tu, postawmy stopa, no na przykład niech będzie dwadzieścia pipsów, tak, dla jakiegoś większego zapasu, to nasz target to jest jakieś sto sześćdziesiąt pipsów, czyli mamy osiem R. Bardzo ładnie, prawda? No słuchajcie, parę dni, postawmy to na przykład, ja zawsze podaję dwa przykłady, jeden procent dla ludzi, którzy mają awersję do ryzyka i pięć procent dla ludzi, którzy są pewni siebie i chcą ryzykować. Czyli tutaj na tym zagraniu możemy zgarnąć osiem procent lub yy, osiem razy pięć, czterdzieści, czterdzieści procent w parę, paręnaście dni. Uważam, że to jest bardzo fajny, bardzo fajny setup do zagrania. Dlatego też się yy, nim dzielę. Jeśli Wam się to podoba, jak zwykle standardowo proszę o łapki w górę. I do usłyszenia na następnym filmie, moi kochani.